Idziemy do Haupthalle, Meinhalle. Wiedzieli, co puścić w autokarze, żebym była dość bardziej zainteresowana niż w ogóle. O, o, te piksele tańczą razem z nimi.
Dzień dobry w Walencji.
O, jest.
Patrz, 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 zawiesza się.
Error. Co?
Error.
Błąd bota? Błąd bota? Idziemy na wycieczkę, jak prawdziwi turyści w ciepłym kraju ubrani na czarno.
Tak jest, nakrycia głowy, jak prawdziwi lokalsi.
Te, tak. Myślę, że taka mieszanka jest idealna i możemy iść na miasto.
Będziemy jeść.
Zdrowie. Na zdrowie. Erill kręci flarę.
Yeah. If we do these things when the tree is green, oh please, what will happen when?
Dotarliśmy nad morze. Dzień drugi! Mam moją analogową mapę, takie są najlepsze zawsze. Pamiętajcie, takie mapy są super. Okej, quest. W poszukiwaniu informacji. Dzisiaj będę miała parę questów, także zobaczymy, czy uda mi się przejść tę planszę. Quest wykonany. Informacja jest tu. Jest! Quest numer dwa.
Now the Spanish
Znaleźć resztę ekipy, która poszła do MediaMarktu.
of your loving arms.
<laughs> Więc teraz quest numer dwa, znaleźć MediaMarkt i znaleźć resztę ekipy.
So let's just begin. The Spanish. Hold me once more while we glide across the floor.
I bardzo proszę, gdzie one są? Tu!
It's you I adore, my.
Po drodze nas zaskoczył Plaza de Toros, czyli arena byków. Jest strasznie głośno, ale dlatego, że tutaj są dwie największe arterie miasta. Natomiast ta pla- ten plac byków to jest coś, co jest piękne, ale w środku się dzieją straszne rzeczy, ponieważ właśnie tu w środku zabija się byki, e, dźgając je w kark. A na przykład w tym miejscu zbiera szesnaście tysięcy widzów, którzy sobie oglądają, w jaki sposób taki byczek zostaje uśmiercony przez pana Toreadora. To, to jest w ogóle jeden z większych Plaza de Toros w całej Hiszpanii, także wow, jesteśmy naprawdę przy nie byle czym. Dworzec. Jestem zachwycona. Chciałam coś powiedzieć, ale zapomniałam. Walencja jest strasznie dużym miastem. W Walencji jest ponad osiemset tysięcy mieszkańców. Czyli to jest większe miasto niż Wrocław. I my mamy tylko <laughs> dwa i pół dnia na to, żeby go, zwiedzić to miasto. Także na pewno nie zobaczymy wszystkiego. I będzie czas, żeby tu wrócić. Najlepiej w marcu, kiedy jest święto Las Fallas. Quest numer sześć bądź siedem.
Dostać na plażę.
Dostać się na plażę i kontynuować nagrania na plaży oraz w Starej Hawanie. Mówię Stara Hawana, ponieważ ta część nadmorska w Walencji wygląda naprawdę w niektórych miejscach jak kopiuj wklej ulice z Hawany. Tyle tych questów mamy dzisiaj.
Zrób quest i rób tak. Quest.
Quest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Nie, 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 tak udawaj, że mówisz, a potem podłożysz sobie, jak już zaczniesz montować.
A no tak, to przecież jest rozwiązanie, bo przecież w poście wszystko można.
Tak, wszystko, to, to się zrobi na postprodukcji.
Quest numer siedem. Dotrzeć do plaży. Wykonane! Idę się przywitać z Jemaja! Jemaja, czyli kubańską bogini mórz. A! Uspokój się! Uspokój się! A! <laughs> Okej, o. Jest! ¿Qué cosa es horchata?
Vale, es una bebida típica valenciana, ¿vale? Que sale de aquí.
To smakuje orzechowo i oni z tego robią napój, który jest jak mleko. Trochę tak jakby migdały rozmielali z, z wodą i z cukrem. Widzicie? Walenc- walenckie specjały na przy plaży. Bardzo smaczne są te orzeszki. Tak, to można zjeść. To w ogóle smakuje jak orzeszek.
To tak jak mini kokosy.
Mini kokosy z e, migdałem. Dos veces, por favor. O Jezus, jakie słodkie.
Ale jakie dobre. Smakuje.
Erill będzie miała szczęście.
Chwała Bogu w końcu.
Tak ją osrał, na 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 osrał, osrał, na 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 na.
Ale to aż bolało, słuchajcie. Naprawdę, to naprawdę aż bolało.
Zeszliśmy z plaży, jesteśmy już w miejscu troszeczkę odgrodzonym od tego wiatru, który tutaj strasznie dzisiaj wieje, ale na maksa. Wczoraj tak wcale wiecznie nie było. I idziemy do miejsca, które nazwaliśmy Hawaną, ponieważ naprawdę wygląda jak Hawana, zresztą to już wam mówiłam, także quest praktycznie wykonany. Hiszpania jest fantastycznym krajem, zresztą w zasadzie przypuszczam tak jak każdy jeden. Fantastycznym krajem pod względem kulturowym, pod względem tradycjonalnym, ponieważ jest strasznie bogata w najróżniejszego rodzaju święta, tańce regionalne, zwyczaje ludzi. Hiszpanie zresztą są niesamowitymi ludźmi. Bardzo często uciekamy od ciekawej wiedzy, od takiej codziennej, może nie codziennej, od takiej wiedzy stricte szkolnej, czyli dowiedzmy się, jaką tradycję mieli ci i ci i ci w tamtym i w tamtym roku, pochodzącą za panowania tego i tego króla. Natomiast są to rzeczy niesamowicie interesujące i w zasadzie bardzo mocno wpływające na to, jak ukształtowało się społeczeństwo, my w jaki sposób na przykład się bawimy, albo w jaki sposób praktykujemy niektóre święta. Zobaczcie, jak zwykłe miejsce, które wygląda dokładnie w ten sposób, może wyglądać naprawdę epicko ze względu na niebo i to, co się tam dzieje.
Mandarynkowe drzewo.
Bardzo ważna rzecz jest taka, którą chciałabym, żebyście pamiętali a propos Walencji, że flamenco nie pochodzi stąd. Wszędzie, gdzie jedzie się do Hiszpanii, to wszędzie można zobaczyć flamenco, ponieważ flamenco urosło do takiej rangi. Oczywiście jest stawiane na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o tańce hiszpańskie. Jak ktoś się pyta, hej, podaj mi jakiś taniec hiszpański, to pierwsze, co to się mówi, flamenco. O Boże, jesteśmy w miejscu, które wygląda total jak Hawana.
Jezus, jak to jest pięknie! Naprawdę, warto zejść ze szlaków głównych, żeby wejść w takie przepiękne małe uliczki. Quest numer dziewięć. Opowiedzieć Wam o tańcach w Walencji. W samej Walencji istnieją tańce bardzo popularne, regionalne, które są tańczone przez grupy folklorystyczne bądź po prostu przez pasjonatów tańca. Te tańce, one nie są dosyć popularne. No jednym z najpopularniejszych jest jota, która jest po prostu bardzo popularnym tańcem hiszpańskim, który ma swoje odpowiednie odmiany w bardzo wielu regionach i jednym z najpopularniejszych jest właśnie odmiana pochodząca stąd, czyli z Walencji. Tańce wszystkie są tańczone do muzyki na żywo najczęściej, ponieważ muzyka w połączeniu z tańcem przenosiła ludzi w troszeczkę taki inny wymiar. Czyli na przykład te wszystkie kastaniety, które istnieją, te wszystkie bębenki albo jakieś grzechotki, trąbki, piszczałki, które się używało do gry podczas tańca, miały w zamiarze wykazać ekspresję danego muzyka, połączyć muzyka razem z tancerzem. W tańcach regionalnych, które pochodzą z Walencji, bardzo mocno widać wpływy greckie i romańskie z czasów, kiedy te tereny były okupowane przez te kolonie, tak można nazwać, oraz wpływy bardzo mocno muzułmańskie, ponieważ tutaj przez bardzo długi czas muzułmanie odgrywali religijnie bardzo dużą rolę. I bardzo mocno to widać w tańcu, ponieważ tańce regionalne stąd są mocno surowe, zachowawcze w ruchu, nie ma w nich takiej ekspresji, co widać najmocniej na przykładzie joty, ponieważ jota aragońska na przykład jest trochę bardziej energiczna, trochę bardziej energetyczna w swoim wyrazie niż jota walencjańska. Pomimo takiej zachowawczości w tym tańcu, ten taniec nadal jest bardzo mocno wyrazisty i bardzo mocno rytmiczny, ponieważ rytmika w tańcach hiszpańskich jest pieruńsko ważna. Dlatego też często one są tak trudne dla ludzi spoza, żeby je pojąć, ponieważ nie każdy jest w stanie zrozumieć, o co do końca chodzi tym muzykom, którzy na żywo nam wystukują bądź wygrywają jakieś tam rytmy i co do nich trzeba zatańczyć. A to wszystko ma sens, prawie że matematyczny.
Ale widzicie, jakie wpływy w, ta- w tańcach są, o których nie wiemy. Że kiedyś tam jakaś okupacja była, bądź jakieś kolonie przyjechały na jakieś tereny, zaczęły po prostu kultywować swoją kulturę, którą wzięły ze swoich terenów i dalej zostało to przyjęte przez ludzi i się zachowało. Jeśli chodzi o samą jotę, tak jak już wspomniałam, ma swoje konkretne odmiany w najróżniejszych częściach Hiszpanii. Najpopularniejsza jest właśnie jota aragonesa, pochodząca z Aragonii, ale tuż za nią niedaleko dąży dumnym krokiem joty jota walencjańska. Jotę tańczy się przede wszystkim do głównego głosu prowadzącego, który towarzyszy wszystkim tańczącym tancerzom joty. Dodatkowo nieodłącznym elementem są castañuelas, które bailarina albo bailador trzyma w rękach. I castañuelas to jest coś w rodzaju grzechotki, takich kastanietów, które się trzyma w ręce i którymi się wystukuje tam odpowiedni rytm. Bardzo ważnym elementem również jest... Cudowne. Dodatkowo oczywiście nieodłącznym elementem jest strój taneczny. Najczęściej jest to strój regionalny pochodzący z danego regionu Hiszpanii. W Walencji ten strój najczęściej można zaobserwować podczas tańczenia joty w trakcie święta Las Fallas. I podczas Las Fallas kobiety i mężczyźni również są ubrani w przepiękne stroje regionalne.
Las mujeres llevan un vestido y un peinado precioso.
Oprócz tego, że tancerze trzymają w rękach castañuelas, na których wygrywają odpowiedni rytm, towarzyszy im również grupa muzyków, którzy grają na gitarach, na laudes, na litwach. Towarzyszą im również akordeony i tamburyny. Jota jako taniec powstała bądź zaczęła być tańczona i zauważona na taką szerszą skalę w wieku osiemnastym, natomiast taki złoty wiek joty w Hiszpanii przypada na dziewiętnasty wiek. Taniec odgrywa strasznie silną rolę w społeczeństwie, a my zupełnie tego nie zauważamy. Jak to jest z tańcami polskimi? Czy jest tak samo? Ze względu na to, że jedzą tu lokalsi i te wspaniałe panie, my też stwierdziliśmy, że tu zostaniemy i panowie, mimo że zamykają za piętnaście minut, zdecydowali się dla nas położyć stolik, zrobić kawę i dać fartones, czyli nie wiem co to jest, ale wygląda jak chlebek posypany cukrem z
Senorita, my own sweet Chiquita, come dance with me now, the Spanish fandango.
Jak ciasto,
nic w środku.
I long for the charm of
ciasto francuskie.
<laughs> Tak.
your loving arms, so let's just The Spanish fandango.
Smaczne? Mm.
Hold me once more while we glide across the floor. It's you I adore, my sweet senorita.
Teraz to ma sens.
By the light of the moon, let's dance to the tune.
Teraz jest i gluten, i cukier, i laktoza.
Don't end it too soon, that Spanish fandango.
¿No entiendes? No, no entiendo, porque es primera vez cuando veo un juego así.
Es el parchís.
Parchís. Parchís. ¿Y es típico español?
Sí.
Ah.
En la calle la gente, en los pueblos juegan.
Sí. Quest numer nie wiem ile. Wejść na stanowisko ratowników. I oczywiście właśnie, proszę bardzo, Erill jest już w trakcie.
Heard him on the fiddle.
Przepraszam, co pani robi? Leżę. Quest numer trzy pięćdziesiąt pięć euro.
Jedziemy na plac Dziewic. Chyba tam nas nie chcą. O!
Przepraszam za koleżankę, naprawdę bardzo przepraszam za koleżankę.
Nie przepraszam. Oj, taka poważna.
No, not.
Nasz kierowca to chyba <laughs> najbardziej nieobecny człowiek, jakiego <laughs> kiedykolwiek widziałam. Jest tak spokojny i teraz po prostu nie powiedział ani słowa, po prostu jedzie.
Zero.
Nawet z tyłu głowy jego bije spokój.
Czujecie ten spokój bijący z tej głowy? Ale przynajmniej słucha bossa.
Okay, Bob, kick off those boots.
A w nocy na właśnie taki najpiękniejszy plac przychodzą vlogery kręcić. O Jezus, jak pięknie. Quest. Pokręcić się na placu Dziewicy. La Plaza de la Virgen. Po polsku brzmi fatalnie, ale po hiszpańsku bardzo ładnie. Plaza de la Virgen. O, ale spoko. Piankowy dom.
Wesoła wycieczka. Jezus, patrzcie, jakie piękne światła, jak to jest super. Ida! Patrz, co znaleźliśmy. Tylko szkoda, że jest trzecia w nocy. E tam. Idziesz ulicą, idziesz, idziesz, idziesz i nagle patrzysz w górę. Dzień trzeci, drugi, któryś tam ruszamy. To jest sklep, w którym są tradycyjne stroje z Walencji. Zaraz wejdę do środka. Hola. Popatrzcie, jakie to jest piękne. Widzicie, to są te koronkowe wykończenia przy szyi. Przepiękne. I takie śliczne pudełka. W ogóle to jest wszystko śliczne w tym sklepie. A to wszystko są ręcznie zdobione rzeczy. Wyrabiane i zdobione, no. Ten sklep jest z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Trafiliśmy do jakiegoś Chanel od tych strojów walencjańskich. Jeżeli szukacie dobrych butów tanecznych do tańca joty walencjańskiej, to bardzo proszę. Tutaj są wspaniałe okazy. A one są naprawdę wspaniałe. Najbardziej mi się podobają te chibi rzeczy. Erill vloguje.
Modlimy się do
Amen.
Erill, chodź tu.
I can fly, Jack! Jestem teraz w porcie w Walencji i stwierdziłam, że właśnie tutaj opowiem wam o kolejnych dwóch tańcach, które są bardzo typowe dla tego regionu. Portowy taniec nazywa się la danza de la marineria, czyli taniec żeglarski, taniec żeglujących. I jest to taniec, który był tańczony przez w zasadzie wszystkie najmniejsze, najróżniejsze pueblos marineros, czyli ludności związanych z portem, na przykład żeglarzy. Ten taniec był tańczony w portach do muzyki granej przez instrumenty strunowe, głównie takie gitarki, przez całe grupy gitarzystów, tak zwane conjuntos de rondallas. W momencie, kiedy jacyś żeglarze wrócili z morza, podczas ich pobytu na morzu uszli z życiem Podczas sztormu na przykład, albo jakieś inne niebezpieczeństwo powodowało, że ich żegluga była niebezpieczna i ten taniec był takim tańcem radości, tańcem wdzięczności, że ci żeglarze wyruszyli i wrócili żywi. Zobaczcie, w jakich różnych okazjach taniec się przejawiał podczas życia. A drugim tańcem jest taniec, który, którego pisownia jest w valenciano, czyli w tym języku, który jest bardzo typowy dla regionu Walencji. Pisze się to saxera vella. I powinno się to chyba przeczytać saxera Bella. To jest taniec nie kompletnie niezwiązany z portem, ale ze względu na to, że yy, chcę połączyć w pary te tańce, to je łączę w pary, bo właśnie w saxera vella wszyscy się łączą w pary. To jest taniec radości, taniec głównie tańczony podczas ślubów. Tworzą się dwa rzędy. Kobiety zachowują się powściągliwie, bardzo wstydliwie w swoim wyrazie. Natomiast mężczyźni ustawiają się w najróżniejszych pozycjach, bo tutaj mówimy o pozycjach, o pozach, które przyjmują tancerze. W pozycjach, które są bardzo śmiałe, czyli troszeczkę jest taki stereotypowy wizerunek kobiety i mężczyzny. Całość się kończy tym, że mężczyźni, jak prawdziwi dżentelmeni, całują kobietę w rękę. A na sam koniec jeszcze, ponieważ jest to oczywiście tańczone do muzyki na żywo, tak jak większość tych tańców, jest to tańczone przy akompaniamencie piszczałek. Nazywają się one dulzainas. Tak właśnie było. Zapamiętajcie. Koniec wycieczki do Walencji, spakowani, wymeldowani, ponagrywani dzisiaj. Nagraliśmy łącznie pięć albo sześć odcinków. Zobaczymy, ile wyjdzie. Eee, I czas na samolot. I do następnej wycieczki.
Bezpečnost nebo omezovat pohodlí ostatních cestujících. Rádi bychom vás upozornili, že používání mobilních telefonů je zakázáno během celého pobytu na palubě letadla, a to v každém režimu. Přesvědčte se prosím, že vaše mobilní telefony jsou zcela vypnuty.
W każdym reżimie.
Děkujeme.
Wyłączcie telefony, bo pani powiedziała, że są zakazane w całym reżimie.